Ajko, witam.
Witamy.
Nie ma mnie. Nie ma mnie. Nie ma mnie. Siostra, wygrywaj to. Nie, nie wygrywasz.
Jaką będziesz substancją?
Nie ma mnie.
Dobra, jakie stwierdzenie do ciebie pasuje najlepiej? Jakim jesteś pierwiastkiem?
Normalnie, nie wiem, chory.
No nie wiem, możesz po prostu, no nie wiem, losować cokolwiek. I to też będzie ciekawe.
Nie no, nie łaskasz mnie futrem. Nie, nie wiem.
Postaram się.
Twardo stopą. Nie wiem, wolny. Słowo. Łatwo cię złapać? Nie, nie da się mnie złapać. <laughs>
Może po prostu nie da się namierzyć po prostu. <laughs> To do Yuri do ciebie nie pasuje, chyba że Wianderę.
Nie, bij się nie. Nie mam czasu. Nie, ja tylko ciężkiego. Jaki jest twój wymarzony dom? Przytulna, przestrzony, okazała. Nie wiem, taki. Czy wciągasz innych? Nigdy nie się Nie wiem, to.
Hmm? Fluor! Jesteś pastą do zębów? Każdy dostrzega moją niezwykłą atrakcyjność, a skoro już o tym mówimy, kocham zdrowy uśmiech. Pulsująca em- energia i asertywność wyróżniają mnie.
Co ty gadasz tam? Co ty pierdolisz? O!
No i jesteś sodą. Nieźle!
<laughs> Nie ma! Nie ma! Jest ta! Pomóż, nie.
Nie.
Nie, nie, nie działa mi.
Czy jest z całej siły, Yuri?
Nie no, żartuję, bo sprankuję teraz. Uuu, zobacz, jaka ładna para. <laughs> Nie ma, nie ma. Następny siostron. Tak, tak.
Z całej siły.
Nie działa mi.
Jest. Fajnie. No dobra, to starczy na dziś.
Trochę.
Jeszcze ci się chce.
Kotka. <laughs> Nie ma internetu. Laguje za siostrą. Nie ma w ogóle. Tak nie ma.
<laughs>
Mm. Ej, ale to jest słodkie.
Co jest słodkie?
Chemia.
Co to jest? Jakaś gra randkowa. Ła! Ja się stała, co ja to wiem?
No wodorem się stałaś.
Nie lubię chloru. O, ryba.
A jod to ty lubisz, bo ty jesz sushi w końcu. What?
Ja pierdziu, co ja robię? Ja? Znaczy siostra spróbuję teraz.
No dobra, mogę na chwilę. Czekaj, rozwiąż... Nie wiem, mogę to wziąć. A, bo ja muszę ten...
Nie, coś innego sobie weź, nie będziesz mógł tego samego brać.
Nie, nie. Ja myślę, że jestem wolnym duchem. Łatwo mnie złapać, nie da rady namierzyć. <laughs> Myślnie to ja. Ehm, ja wolę drewno. Nie tykam niczego ciężkiego. Myślę, że chatka nad morzem albo w lesie pasuje. To bardziej pasuje. Wodór. Chlor. Lubię chlor, bo jest w basenach. Tylko ciężej jak się nasikasz i wtedy oczy masz takie czerwone. Źle to wygląda. Źle wygląda. Moim zdaniem to jest dosyć toksyczna para. <laughs> No dobra, to starczy.